Raz, dwa, trzy.
Witam Was, docent Polskie Mini Browary we współpracy z hoppy news kropka com. Pierwsze urodziny samych kraftów i w związku z tym specjalne piwo urodzinowe, które y, uwarzył dedykowany browar domowy, czyli latający rosomak, stacjonujący w samych kraftach i współpracujący Beer Bros Żyrardów. Tutaj mamy chłopaków, e, tutaj mamy Marcina z samych kraftów.
Klap, klap.
E, Marcinie, co uwarzyliście na urodziny?
Uwarzyliśmy e, imperialnego stouta z herbatą Lapsang. Dzie- dziewiętnastka to jest...
Jakiego stouta?
Tfu, stouta, portera, tfu. Już wieśmy się, już wszystko chrzani, bo dzi- dzisiaj to jest...
Bliżej do mikrofonu.
Dzisiaj już, już jest tak, wiecie, o co chodzi.
Ale moment, to jest górna fermentacja.
Tak, to jest, to jest normalny porter.
No więc dlaczego nie, mu, nie powiedzieć o tym stout?
Nie, no to, to jest porter. Nie ma, nie ma tu tutaj nut
Za mało paloności jak na stout.
A, okej, okej.
palonych, nie, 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 nie ma tutaj palonego jęcz, ję, ję, jęczmienia.
Dobra.
Piwo się nazywa Smoke on the Porter. Natomiast imperialny się zawsze y, wiąże ze stout mi jakoś tak i to tak mi się, i się tak mówi. E, w każdym razie e, pi, pi, piwo ma dziewiętnaście plateau, siedem procent alkoholu.
Mhm.
E, jest to trochę przełożona receptura domowa, tylko domowa, dom, domowy nasz dym na Pradze, który to, był, to była czternastka, a to było pod, podwyższenie y, lekko imperialne, no bo jest zima, więc
Ale to... Właśnie, bo to, bo to warto powiedzieć o y, magicznym składniku, który tutaj jest, czyli nawet, na, a nawet nie o to mi chodziło, bo są dwa magiczne składniki.
tak. Czyli herbata Lapsang Souchong. No. No.
Dla mnie torf jest zawsze magicznym składnikiem.
Torf też. Torf też jest, znaczy jest tak.
Czyli wędzony słód torfowy.
Może o, o słodach powie Szymon, jakie są słody wędzone tutaj.
Właśnie.
No, jest dużo w, w, słodu torfowego i on dominuje, zresztą to czuć generalnie.
Tutaj przeliczałeś, wyszło, że osiemnaście procent zasypu.
osiemnaście z groszem, no.
No tak, ale jest...
Jaki to, jaki to jest? To jest Castle Malting czy...
Nie. Yy...
Tak, torf był Castle Malting.
A, to był Castle Malting, a...
Wędzony, wędzony torfowy.
Tak.
A, a, a zwykła wędzonka była ze Steinbacha, plus y, trochę grodziskiego dębowego i trochę Weyermanna bukiem.
Castle Malting, okej.
Tak, <clears throat> dokładnie.
Jeszcze żytni był ten, to ten Steinbach żytni też
Y, I Steinbach też żytni.
Brzmi?
wędzony.
Część żytni, część zwykły.
Brzmi bardzo dobrze. Panowie, podstawowe pytanie. Ile leżakowało to piwo?
Y, mamy osiemnasty, to jest y, miesiąc i tydzień, czy miesiąc i dwa tygodnie, coś takiego.
Miesiąc i dziesięć dni, no.
Słuchajcie, są dwie wersje tego piwa. Uwielbiam takie motywy. Coś dla piwnych freaków. Dwie wersje tego samego piwa. Tutaj mam wersję... Pomieszaliśmy je totalnie.
Dobrze, to jest wersja...
A nie, nie, ale nie o to mi chodzi. Zobaczcie.
Nie mów nikomu.
Czy one są rozróżniwa-, roz-, rozróżnialne po kolorze, po pianie? Ni chuja.
Nie, nie są.
Przepraszam za słowo.
Wytnie się.
Dla mnie są.
Tutaj jest aromat y, ciemnych owoców, czerwonych wiśnia i ta właśnie herbata. Jest trochę tej herbaty, ale ewidentnie jest owocowe.
No tak, taka śliwka trochę taka.
Natomiast to piwo
Herbata lapsang jest w ogóle z, w, wędzona sosną, także
jest... Znaczy, natomiast w tym piwie jest ewidentnie torf. Więc piw...
Jedno przygłuszyło torf, to ta lapsang herbata ten torf mocno, mocno przycięła.
A to jest niesamowite, że torf wydaje się aromatem, który, którego nikt nie wyjmie.
Dominuje.
tak.
I co się okazuje, że herbata wyci...
Okazuje się, że lapsang wędzony, jeżeli nie próbowaliście, to, to sobie spróbujcie. Zapraszamy do herbaciarni do nas. <laughs> Ale też w samych kraftach mamy herbatę lapsang. Normalnie parzymy, jest zima, także możecie przyjść na herbatę i sobie zobaczyć, jak, jaka to jest fajna wędzonka.
E, piwo z lapsangiem ewidentnie owocowe. E, jest treściwe, ale tak szczerze mówiąc bardziej, e, bo była gównoburza odnośnie balingów, prawda, że ludzie mówili bardziej foreign extra stout,
Nie, posłuchaj, dolna gra- granica Risa na przykład, no to jest osiemnaście.
ale nie chcę nawet wnikać, tak, ale
osiemnaście i jeden. A, a to jest po prostu imperialny
No to nie,
nie, ale
porter.
nie, nie o tym
No jest, to jest
ja nie chcę wnikać, ja nie chcę
piwu.
dziewiętnastka, no to jest, wiesz, no to
wnikać w tą dyskusję, tylko teraz biorę łyka i dla mnie niesamowicie rześkie i owocowe.
takie, jest to lekkie,
W
No, a ono
pijalne
życiu bym nie
jest
piwo. Że to jest pijalne.
powiedział, że to jest e, mocna rzecz.
Ale o to chodzi. Piwo ma się, piwo ma się pić, a nie ma być risem, tak?
Świetnie pijalne. Tak, tak.
zdradliwie jest pijalne, bo wypijasz tego dwa kieliszki i lecisz.
Świetnie. Bardzo owocowe. E, czerwone owoce, troszkę podbicie herbaty, z tyłu czekolada,
I sosna. Jest sosna.
Mi, mi to się, się kojarzy też, też trochę...
Jest sosna gdzieś tak, wiesz, na policzkach.
a, a na, e, na obrzeżach języka torf. Rewelacja.
A mi się, koja- a, a mi się kojarzy też z suszem, bo trochę takie było nawiązanie, że to będzie susz, tak jakby ta śliwka, bo ten, ten
Rewelacja. Tak.
Dokładnie.
lapsang trochę pach, pachnie śliwką wędzoną, taką jak w
No bo...
Teraz
kompocie domowym mamy.
Ale, ale taką, no, zdecydowanie inną śliwką, taką wytrawniejszą, nie słodką, nie
bierzemy wersję ordinary.
Tak, tak, tak.
taką...
No panowie, tu jest śliwka. W tym torfowym, bez herbaty. Ewidentna śliweczka. O.
Ale jest dużo wyraźniejszy torf w stosunku do innych
Ale on, ale tak, on, ono jest
Tak.
wędzonek.
A teraz, a wróć sobie teraz do tamtej, a wróć sobie teraz do tamtej.
ostrzejsze, ono jest ostrzejsze, tak bym powiedział.
Znaczy, to jest bardziej, to jest bardziej owocowe.
Tamto jest owocowe, a to jest ostrzejsze, bardziej pikantne,
Śliwkowe.
To mi bardziej przypomina właśnie porter.
tak bym powiedział.
Tak jak powiedziałeś, nie stout, tylko porter.
Nie stout, tylko porter, tak.
To tak zdecydowanie motywy dla pod, y, Bałtyka.
Bo tu paloności nie ma.
Śliweczka. Y, trochę mi brakuje alkoholowości. Pierwszy raz aż się nie poznaję, aż się nie poznaję.
O, ciągoty!
Gdzie, gdzie, jest, gdzie jest alkohol?
Wypij te, te dwie lampki, to dwa
<laughs>
Będziesz miał
teku i będziesz
Nie, ale słuchajcie,
alkoholowość.
miał alkohol.
ale alkohol jest świetnie ukryty.
Tak. Się wyleżakował naprawdę fajnie.
Ile, to jest dziewiętnaście B L G, czyli co, osiem?
W krótkim czasie.
Siedem.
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 O, siedem, no to nie, no to nie ma co czuć.
Ale potem lekko tam jest efekt rozgrzewający jest.
No jest, no i, i ile jak byliście u nas, to wypiliśmy po zero dwa, zero trzy i, i było dobrze.
Po zero trzy, po zero trzy już...
Znaczy, żeby ocena była pełna, to Marcinie musiałbym jeszcze spróbować tego twojego domowego.
No to już niestety dwie, dwie warki, u, u, uważyliśmy dwie, dwie warki jakiś czas temu, więc to, ale tak, znaczy piwo, no to może to tak głupio zabrzmi, ale do złudzenia przy, przypomina nasze próby domowe, tak?
Ale rozumiem, że jesteś... Ale jesteś zadowolony z efektu?
Znaczy ta, ta herbata wnosi fajne rzeczy, natomiast ta wersja zwykła jest też bardziej, bardziej ostra, tak? Czyli bardzo pod, pod, podobny efekt się uzyskuje. Oczywiście w, dom, w, dom, w domowej wersji ten lapsang, jego było jeszcze więcej, tak? Więc on był jeszcze bardziej grał.
No musi, musimy powiedzieć o tym, że żeśmy podczas samego dosypywania herbaty y, zredukowali tą ilość waszą, bojąc się, że będzie za bardzo.
No. Tak. Yy, bojąc się, że będzie zbyt dużo.
I generalnie poszło nie, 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 połowa z kawałkiem tej, tego zamierzonego, tej zamierzonej ilości i wówczas jakbyśmy, jakbyśmy dali całość, to, <laughs> to, to byłby maks.
Jakbyśmy dali całość, to by było masakryczne.
Panowie, podstawowe pytanie, czy to piwo w ogóle pojawi się w dystrybucji szerszej, czy to jest tylko jakaś warka na
To było...
Nie, nie, normalnie
urodziny?
To, to, to będzie pierwsze piwo, które tak naprawdę będzie w, w, szerzej w butelkach z naszych piw.
można.
Yy, bo od...
Ale obydwie wersje?
Nie, nie, ta wersja jest tylko...
Yy, nie, tylko, tylko ta z lapsangiem. Yy, tej...
Żałujcie!
<laughs> Ale jeszcze mamy dru- drugą beczkę na jutro, także...
<laughs> Czyli wpadacie... A, to nie, to zanim, zanim
No weekend.
No, ju, jutro, czyli wczoraj albo przedwczoraj.
to się pojawi, to... Tak. Ale naprawdę uważam, że... Jak oceniacie to piwo?
No.
Bo zanim ja się wypowiem, jak oceniacie to w waszej klasyfikacji piw?
Yy, ja lubię torf, więc ja wolałem tą wersję bez herbaty. A, a jeszcze lepiej mi smakowały te zlewki po wyciągnięciu skarpet, bo one były tak niesamowicie sosnowe. To było tak jakbyś kurde żuł
No właśnie, bo ty się upierasz w tej sośnie.
No tak, bo
kalafonie, nie?
Ale ja tej sosny nie czuję.
lapsang jest sosnowy.
Ale przy
Ja sosny nie czuję.
Ja, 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 ja wiem, jak ona smakuje w dużym stężeniu i, i potrafię ją znaleźć w mniejszym, nie?
większym
Ale skąd ta sosna?
Z lapsanga.
Z lapsanga, bo on jest wędzony.
Lapsang jest wędzony sosną.
Bo y, jeszcze powiedzmy o chmielach tutaj. Y, one nie grają tutaj dużej roli, nie?
Chmiele są tak pro forma, tak?
Czy goryczka jest, jest
Tam...
nugget i
Jest.
fajna, tam na, na trzydzieści parę ibu.
suwenir.
Co my daliśmy? Nugeta i Aurorę.
Nugeta jest...
Nie, nie
Na,
Nie, su
daliśmy?
tak,
suwenir.
Nie.
Nugeta daliśmy, bo, bo Nugget jest takim właśnie bry,
Tak?
Suwenira.
Kurde, nie pamiętam.
brytyjski styl, tak. A, a Aurora poszła po prostu na goryczkę.
Ale słuchajcie, to piwo, które pójdzie w butelkach w Polskę, to jest pierwszy przypadek połączenia torfu i herbaty.
Suwenir.
I to bardzo dobrze gra. I to bardzo dobrze gra. Mi smakują obydwie wersje. Jedna jest bardzo torfowa, druga bardzo owocowa. Bardzo zdradliwa. Ta owocowa to się wydaje, jakby to była jakaś czternastka, piętnastka.
Byś pił z, herbatkę z soczkiem śliwkowo-owocowym.
Tak. Tak, a, a woltaż wali pewnie tak. Z tyłu.
Ko- kompot z suszu z dodatkiem drobnym nalewki śliwkowej.
Łukasz, Łukasz zaczął, Łukasz zaczął mówić, że będą, będą w butelkach.
Panowie, dla mnie, dla mnie rewelacja.
Jedno z pierwszych naszych piw, które będzie dostępne szeroko w, w butelkach, bo będą wreszcie, będziemy mieli linię do butelkowania, także
A jak teraz butelkujecie? To jest ręczna robota,
ręczna, ręczna, kranik,
<laughs> O,
manufaktura.
kapslownica i ręczne etykietowanie.
mordęga.
Także tu teraz będzie
A co zamawiacie? Jakieś e, karuzele?
Mamy ka-
karuzelę, tak.
Karuzela.
karuzelę i etykietarkę.
Słynna karuzela. Dobrze.
Tak, także do kupienia w, w świetnych i najlepszych, wyjątkowych sklepach muzycznych.
Dzięki.
Na razie.
Nara!
Slanczy.
hoppy news dot com. News from the world of Polish craft beer.